Kiedy myślę, że już nic mnie nie zdziwi, to co roku wyskakuje ten sam temat w tym okresie świątecznym, a mianowicie chodzi o te nieszczęsne stworzenia, które wysypują się, mnożą i są dosłownie wszędzie, czyli skrzaty albo gnomy, jak ktoś woli. Wystarczy spojrzeć za mnie i widzicie, co się u mnie dzieje. Mnie też opanowały, chociaż ja bardzo rzadko do tego tematu wracam, ale tutaj na specjalne życzenie wróciłam. I jak wiadomo, te skrzaty czasami mają oczy, czasami nie mają oczu. I najbardziej dziwią mnie komentarze, że niektórych przerażają takie skrzaty bez oczu. Nie wiem, o co chodzi. Takie straszne? Ale w którym miejscu? Może mi to wytłumaczycie. Wiem, to jest kwestia gustu. Mi to jest bez różnicy, czy one patrzą, czy nie patrzą. Akurat te będą miały patrzałki, bo dzisiaj właśnie będę przyszywać im oczy. Także zapewne znowu się znajdą ludzie, którzy napiszą: Boże, jakie one mają straszne oczy. A wy wolicie z oczami czy bez?